Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2. Rozpoczynamy tutaj nową misję. Mamy tutaj gościa, który do nas dzwonił.
Dziękuję za przybycie, Aiden. Mów mi Jay.
O co chodzi? Twoje słowa sugerowały, że to coś ważnego.
Uważasz, że broń palna w rękach bandziorów z Villedor to coś ważnego?
W Villedor nie ma broni palnej. Od lat. Wszyscy o tym wiedzą.
No.
Wszyscy się mylą.
Właśnie o to mi chodziło, bo zawsze było mówione, co nie? Że tu wszyscy broń została zabrana. Ja zawsze tak mówiłem, nieraz wspominałem. Pewnie tam fabularnie wytłumaczył w jakimś magazynie zamknięta, czy zniszczona, coś takiego.
A więc gdzie jest ta broń?
Krótko mówiąc, nie wiem. A ściślej, tam gdzie umieściło ją GRE.
GRE ukryło broń w Villedor?
Miała służyć do trzymania ludności w ryzach. Gromadzili amunicję, ukrywali broń. A teraz my ją znajdziemy.
A dlaczego chcesz, żebym to ja zdobył broń?
Obserwowałem cię. Jak na kogoś, kogo omal nie powiesili, naprawdę nieźle sobie radzisz. No i potrzebuję cię. Ty możesz zrobić to, czego ja nie mogę. Zapracujesz na tę broń. Uwierz mi.
A więc czego ode mnie oczekujesz?
Chciałbym, żebyś pozyskał zawartość skrzyni GRE od pewnych zbuntowanych renegatów. Kup, ukradnij, zabierz. Wszystko jedno.
Co jest w tej skrzyni?
Informacje, które doprowadzą nas do broni. To taka gierka, którą zostawiło GRE, a my w nią zagramy.
Ukryta broń? To brzmi jak miejska legenda.
Nikt nie gromadził broni tak jak wojsko. I nikt nie kłamał tak jak GRE. Trudno w to uwierzyć?
Skąd pewność, że ta broń istnieje?
Właśnie.
Właściciel tej karty był członkiem grupy, która zabrała broń. Opowiedział mi o zaginionym arsenale. Opowiedział mi też o zbuntowanych renegatach. Szukał tego skarbu. Liczył, że zarobi kupę forsy. Ale już nie żyje.
Kto go zabił?
Ktoś, komu zależy na tej broni. Ale my musimy dotrzeć do niej pierwsi.
A jak już to zrobimy?
GRE zabrało broń ludziom. My ją im oddamy.
Więc chcesz tak po prostu rozdać broń?
Powiedzmy, że jestem coś winien światu. Zrób coś dobrego, Aiden. Będziesz mógł chodzić z wysoko uniesioną głową i spluwą w ręku.
Jesteś coś winien światu. Już mam jedną.
Dobra, zrobię to.
Wiem, że zrobisz. Spotkanie jest na stacji metra przy King William Bridge. Daj znać, jak otworzysz skrzynię. Będę miał dla ciebie następne zadanie. Do zobaczenia, Aiden. W kontakcie.
King William Bridge, to nie jest przypadkiem teren renegatów. Jedna z tych trzech stref, co mam jeszcze nie przejętą. Mogę coś u ciebie kupić? Widzę, że na razie nie. Nie mylę stref, czy mylę strefy? O, blisko byłem, bo to też mogła być strefa renegatów.
Powodzenia.
No, jeszcze jest w miarę wcześnie. I też bym pobiegał pomiędzy jakimiś budynkami, bo z tego co słyszałem miała aktualizację, więc bym se pobiegł zaraz. Tutaj myślę tymi przed nami. Tak typowo. Dobra, czy dam radę dolecieć? Dobra, nie dam. Ale potem doleciałem. Trzeba się rozglądać, bo jakieś nowe punkty tu mogą być. Znaczy zaułek. Nie wiem, mi się zdaje, czy tu więcej traw jest, czy ja już po prostu sobie wmawiam, bo wiem, że ma być więcej i tak no. No patrzcie, jak to wygląda. Dużo więcej trawek, wszystkiego innego. Nie no, chyba jest. Tutaj dużo więcej traw. No, to jest stary motyw mieszkania. No to widzę staroć jak na razie. Ale tu na pewno jest więcej traw. Tego jestem tak na 95% przekonany, że tu jest więcej traw. Po prostu, jak na to tak patrzę, jak sobie tutaj tak chodzę, no jestem przekonany, że tego jest tu więcej, że tu jest po prostu więcej traw. Więc to jest tak szczerze najgorsze. Ja tego metra nie mam chyba odblokowanego. Tak, z tego co kojarzę. I muszę tak, przejąć metro. Szczerze? Serio? Fabularnie nie muszę wchodzić dalej?
Otworzyli, zrobili takie wejście i mi się podoba. I tak z zaskoczki spróbuję ich tam postrzelić bronią, jak coś będzie. I pierwszy raz tak widzę metro, jakby ja tą grę mam w tej grze tyle godzin i pierwszy raz widzę coś tu nowszego. Prawda, widzę, że to są stare asety, te drzwi, to wszystko. No ale coś nowego.
To pewnie ci zbuntowani renegaci.
Ech. Dobra. O, jaki fajny efekt, jak tak se lecę w dół. Nie to. Trochę nie grałem, więc nie pamiętam jak się walczyło, ale zaraz sobie przypomnę, zobaczymy. Tak się wybijało. No te gnoje zaczęły rzucać granatami od jakiejś chwili. Dobra, mój granat jest groźniejszy niż ich. O, i się w ogóle widziałem, że była autoregeneracja, jakby sam się odregenerowywałem. Może to jakiś perk, nie jestem pewny. Nie, szkoda, że nie mam amunicji. Ale było fajnie taki efekt spowolnienia jak z łuku, jak skaczesz. Na tym perku. Dobra, pozbierałem wszystko, bo to się zawsze przyda na sprzedaż. I co? Ja też trochę zdziwiony jestem, bo na ogół tutaj, z tego co ja pamiętam, to takich miejscówki nie było. Tu jest jeszcze strzałka, to sobie zabiorę. Notatka nowa. Raport dotyczący obowiązujących rozkazów. A jak to było wcześniej, to ja się aż po prostu zdziwię. Notatka, nagrania, tu są pamiętniki. No. Bilet do 22 lutego 24, zgodnie z rozkazem generała Prata, jednostki zostały poinformowane, że do odwołania żaden skonfiskowana broń palna nic nie może. No okej. No tak, zapomniałem, że tutaj jest parę lat później, tak patrzę, 24, 22 luty 24, to przecież no tam, to ma sens.
Błędy animacji już widziałem, tego wcześniej nie było.
Kolec? Jaki kurwa kolec? Dla kolca. A więc ten kolec to nabywca. Kod. Oby Jay wiedział, co on oznacza.
Aiden, dobra robota.
Dlaczego mam wrażenie, że jestem obserwowany?
Bo jesteś obserwowany.
Mam kod, ale go nie rozumiem.
I nie powinieneś. To kot.
Kim jest kolec?
Kolec? Kolec jest dupkiem.
A, kolejnym.
Na razie zostawmy kolca. Jest jeszcze jedna skrzynia. Na dachu budynku kwarantanny GRE w dzielnicy Wharf. Żadnych dupków, tylko zarażeni.
Dobra.
Fajnie było to miejsce ogarnąć, jak już tu jestem. I chyba tak w ogóle zrobimy. Jep! Dobra, wejdziemy tu z łukiem po prostu na strzałach porażających. To będzie najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić. Ta. 70 więcej starczy. Dobra, jedziemy na szybko, na mocno.
Szybciej ginąć! Już! Na upartego mogłem to przebiec szybko sprintem i po prostu wejść i odpalić prąd. Tak szczerze mówiąc. Serio, to są jeszcze popsute agregaty. Ej, rzadko się to zdarza, że są i popsute agregaty. Przecież tutaj pewnie tak było, tylko ja o tym zapomniałem, że tak było. I tak jest. No tak teraz, jak sobie sięgam pamięcią, to coś takiego było, że tu... No wstań. No. Dobra, ruszamy szybko. Nie ma to sensu tego przeciągać, tylko tak w miarę prędko ruszmy. A, tu zamknięte. Ale tu jest jeszcze jeden po tej stronie. O, parkurkiem szybko udamy się, dobra. A tu jest sposób. Co mam się męczyć, jak mam paralotnię? Mogę sobie tak przelecieć kawałeczek. Sprawda, chciałem dać jeszcze tą półkę wyżej, ale po prostu mi nie pykło. Trzeci, jeszcze czwarty na drugiej stronie. Jeszcze nigdy się tym miejscem bardziej nie przyglądałem, tylko pamiętam, że zawsze są po czterech rogach w miarę te agregaty i na dole chemia. Kurde, ej, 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 prawie zdechłem. Bo się zahaczyłem o coś. Ej, no nie, jeszcze mi się schody skończyły. No to jest wyjście dołem.
Myślałem przez chwilę, że to się świeci na żółto. I tak uznałem, to co się świeci na żółto. Pewnie jest jakaś ta skrzynka. To jednak nie to. Jak tam się dostać? Tu. Tędy, zabudową. Jak się dostać do zabudowy? Co mam plan? Sprytny plan. Ogólnie generalnie jestem sprytny, no. No, to zaraz tego nie widać, tego sprytu mojego. Stary, dobry sposób na podciąganie się tą kotwiczką. Oni go wyłączyli, ale jednak go naprawili przypadkowo. Jakby, nie wiem, on został usunięty, ale jednak wrócił. To było tak, że rzucałeś kotwiczkę, szybko się pyk, on cię podciągała, w tym samym dobrym momencie trzeba było puścić i tyle było z roboty. Dobra, prąd już wrócił. To przejdziemy zaraz teraz do tego, do włącznika. Włącznika, Boże. O, na róże nawet fajnie wylądowałem. Szybciej. Zjeżdżaj szybciej! Dziękuję. Poszli na stację. Ciekawe jak wygląda te przejęcie, jakbym miał tutaj normalnie stację przejętą. Pewnie tak samo, byłyby po prostu drzwi i tam nagle renegaci w środku. Tak. Nie, mi się zdaje, że wszędzie są nowe trawy. O, i inhibitorki. Pierogi. Piermieni. No jakby po przeciwnej stronie jest ten punkt. No, tak jak spodziewałem się, tutaj po prostu byłoby zamknięte i tu by było przejście. No. Tak jak się spodziewałem trochę. Dobra. Na razie kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO. Na razie się widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2. Pa, pa!